Nie, nienawidzę kwaśnych rzeczy. Pachną tak sobie. Dobra, zabierajmy się za to. No, wygląda całkiem ładnie. Już nie mogę się doczekać. No zaczynaj. Dam radę, dam radę. Oj, jakie kwaśne. Bardzo dziwne. Dobra, skończyłam. Już nie chcę.
No.
No co ty? Jeszcze tylko troszkę. Powiedziałam nie. A co tam jest? Gdzie? No tam. Pomogę ci. Właśnie tak. Fuj, to obrzydliwe. Co się ze mną dzieje? Co to takiego? Aż cię wykręciło.